Miasteczko, mała mieścina, gdzie szybko roznosi się ta dobra i ta zła nowina, gdzie każdy mieszkaniec znajdzie coś dla siebie, gdzie wszyscy, bez wyjątku, czują się jak w niebie. Miasto z charakterem i warte zobaczenia. I choć jest jeszcze wiele do zrobienia, to mamy powody, żeby się tym miejscem chwalić. Lecz by się nie pogubić, warto to wszystko utrwalić. Dlatego czasem warto wrócić, usiąść w szkolnej ławce, by przypomnieć sobie ważne sprawy. I to w sporej dawce. Zabierzemy Was teraz w podróż edukacyjną. Trochę prawdziwą, trochę fikcyjną. Popuśćcie zatem wodze fantazji, bo może nie być lepszej okazji. Kto słuchać nas będzie, ten prędko się dowie, dlaczego fajnie jest mieszkać w Wojcieszowie.
Pierwszy z władców to był Mieszko, Mieszko pierwszy wielki książę.
Mieszko kiedy w domu mieszkał, wywoływał liczne ciąże.
Na dębowej kiedyś ławie wyznał miłość swą Dobrawie.
Że Dobrawa była Czeszka, lud ją nazwał Czeszka Mieszko.
Mieszko, Mieszko, mój koleżko, Mieszko, Mieszko, mój koleżko. Kiedy honor ten margrabia chciał, Pomorze mu zagrabiać.
On z Katynią wlazł na szkrabę i mu strasznie obił japę.
Chociaż Mieszko nie miał mieszka, orzeł z niego był Miereszka.
I do tego kawał piasta, choć nie piastu protoplasta.
Mieszko, Mieszko, mój koleżko, Mieszko, Mieszko, mój koleżko. Kiedy miłość Mieszki zgasła, bo Dobrawa myśli.
Drogie dzieci, z ósmej klasy przeniesiemy się teraz w odległe czasy, żeby zobaczyć pierwotnych osadników, którzy nie mieli banków ani blików. Omówimy teraz ich budowę anatomiczną. Zwróćcie uwagę na ich tężyznę fizyczną. Oni są podobno z okolic Doliny Świerzawy, ale ten brzydszy jest właśnie ze Świerzawy. Teraz zobaczycie wyginięcie człowieka pierwotnego. Przed wami polowanie na niedźwiedzia jaskiniowego.
Niedźwiedzie wymierają, czasy się zmieniają, góry się piętrzą, wulkany wygasają. Teren Pogórza zmienia się nie do poznania. Dobra, starczy już tego gadania. Zobaczcie sami, jak to wyglądało. Gdzie rosło w górę, a gdzie malało.
Raz, dwa, raz, dwa. Lekcja geografii, moi mili. Szanownie, szanowne dzieci, kochani uczniowie, pozwólcie, że dzisiaj wam opowiem, jak powstawały te góry, doliny i jakie były tego przyczyny. Kto nazwy nadał i je utrwalił, kto porządek gór w terenie ustalił.
Karkonosze, Tatry, Bieszczady, kocham was miłością pierwszą, lecz ostatnio zbyt tłoczno, zbyt duszno, zbyt gęsto. A Kaczawy, niezdeptane wciąż dziewicze, to jedno z tych miejsc, gdzie czas wciąż wolniej tyka.
Jestem ekspertem od gór. Bardzo długim stażem. Dlatego ten pagórek nazwę dziś Chmielarzem.
Zbyt gęsto. A Kaczawy, niezdeptane wciąż dziewicze, to jedno z tych miejsc, gdzie czas wciąż wolniej tyka.
Swoje w życiu przeszedłem. Z wielu jadłem łyżek. Eee, nieważne. Marciniec, Rogacz, Dłużek.
Ostatnio
Jesus, co za oszołom. O, Nowa Góra. Nazwę cię Oło.
Z tych miejsc, gdzie czas wciąż wolniej tyka.
Agaty, endryty, malachity, srebro i złoto. Wszystkiego po troszku. A to jego wysokość kalcyt, ukryta w białym proszku. Już widzę pieniędzy pełne kieszenie. Przydałaby się puszka. O, przepraszam, nie przedstawiłem się. Jestem jednym z braci Gruszka. Wywiozę wapno z każdej góry między Duszkiem a Połomem. Ale nie bójcie się, odwdzięczę się pięknym kamieniołomem.
Ja mam kaca, wielkiego kaca, on do mnie wraca. No i co, no i co, no i
Wody, wody, jak gorąco, jaka udręka. Nie wiem, od czego tak mi łeb pęka. Czekajcie. Mi chwilkę. Ja wczoraj po, po knajpach zrobiłem pielgrzymkę. Był Piczmit, Fantazja, był Bilatka, był Piekiełko, Hajduczek, a tam niezła jatka. O, źródełko! Jaka zimna! Moja Hanka! Wiem, zbuduję tutaj rozlewnię wody i nazwę ją Wojcieszowianka.
Lubię podróże i lubię kwiatów woń, zielone wzgórze i morskiej wody toń, ciepły ogniska blask, gdy zapada mrok. Bum tirari, bum tirari, bum tirari, bum tirari, bum tirari, bum tirari, bum tirari.
Lekcji za nami już chyba połowa. Zmęczona już w szkole każda głowa. W nauczycielach rośnie poziom nerwa. Koszmar pedagogów. Długa przerwa.
Kształtuję ich postawy obywatelskie, wiecie. Uczę, edukuję, rozwijam. Będę oazą spokoju. Będę oazą spokoju. Będę oazą spokoju.
Uczniowie wchłonęli już wiedzy kupę, a teraz przydałoby się ruszyć ciało. Ważna jest przecież tężyzna fizyczna, by chłopak był silny, a dziewczyna śliczna.
O, o, o. O, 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 widzę. Widzę, że w młodzieży szusowania potrzeba. Lecz na wyciąg nie pójdziemy, bo tam urosły już drzewa. Zmieniać stroje, szybko tutaj! O, o. O, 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 o,
Szybko, szybko! Nie ma stroju? Jedynka. Brak stroju? Nie zwalnia z ćwiczenia. O, o. <laughs> Nie będzie dziś pływania. Nie będzie. Pytacie dlaczego? Pytacie dlaczego? Basen jest y, nieczynny i nie ma w nim wody. Takie są powody. Hop, hop, hop! Zmienia stroje, zmienia stroje! Hop, hop, hop! Hop! Zmienia stroje! Hop, hop! No już, już! Piłka, piłka, piłka. Nie wiem. Kurde, kur, kur, nie wiem, jak wam to powiedzieć. Ja, ja jestem niewinny. Z przyczyn niezależnych. Stadion jest nieczynny.
W dupie mamy te obiekty! Możemy je sprzedać! Zakładamy adidasy i idziemy se pobiegać!
Dzieci po W F-ie zmęczone, przewietrzone mają główki. Czas na przepyszny obiad ze szkolnej stołówki. Brzuchy już pełne, a wśród dzieci poruszenie. Pani od polskiego chora poszła na zwolnienie. Nie będzie więc kartkówki z ostatniej lektury. Na zastępstwo ma przyjść nauczyciel, ale nie wiadomo który.
Jestem śliczna i higieniczna, przy tym silna niczym Ja jestem to jestem aktywna i wybitna, romantyczna, także jestem jak Bo jestem sprytna i wybitna, romantyczna, także jestem jak kobiety gór. Życie medalami, referenci krajów,
A co wy tak siedzicie tutaj sami? Chętnie pogadam sobie z wami. Co? Kartkówka? Romeo i Julia? Nie no, litości. Pozwólcie, że opowiem wam o prawdziwej miłości. Dawno, dawno temu w naszym Wojcieszowie zdarzyła się historia i nie każdy wam ją opowie. Była sobie piękna królewna o imieniu Kaczawa, co pokochała chłopca, a to nietypowa sprawa. Chłopcu temu Miłek na imię było, a w tamtych czasach nie wolno było królewnie spotykać się z prostym chłoptasiem, więc ukradkiem spotykali się gdzieś pod lasem.
Miłość rośnie wokół nas, spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc.
Gdy król się dowiedział, postanowił to zakończyć. Wysłał za Miłkiem z nagrodą list gończy. Biedak musiał się kryć. Dobrze, że znał wszystkie jaskinie i sztolnie, lecz jednego dnia potknął się o konar i jak na dół nie spadnie. Królewna na wieść o śmierci ukochanego opuściła swą fortecę, by żywot swój zakończyć w wojcieszowskiej rwącej rzece. Z tą miłością dzieci to nie jest prosta sprawa. Ale przynajmniej wiecie, dlaczego góra to Miłek, a rzeka to Kaczawa.
Z miłością bywa różnie, lecz ona potrafi wszystko wybaczyć. Ale czy można ją jakoś technicznie wytłumaczyć? Kończy się kolejna przerwa. Przejdźmy zatem do konkretów. Przed nami następna lekcja. Lekcja W D Ż U.
Przepraszam młodzieży za spóźnienie. Dzisiaj dowiemy się, co to jest zapłodnienie. Jak kogut z kurką mają w kurniku zachciwajkę, to co z tego wychodzi zazwyczaj? No właśnie, jajko. U pawi samiec musi wykazać się wdziękiem. Taniec z popisem, chwaląc się przy tym swym pięknym pi... ogonem, przepraszam. By zdobyć ukochaną, samiec pingwina przynosi jej ładne kamyki. To są też w naszym ludzkim życiu znane praktyki. A u nas, między ludźmi, jak to często bywa, nie uważałeś, jak robiłeś, to rób, jak uważasz.
Ostatnia lekcja skończyła się właśnie. Lecz zanim w szkole światło zgaśnie, zostańcie jeszcze na włączonym fokusie. Bo pani od, od polskiego napisała na librusie, żeby w domu napisać na pytanie odpowiedź, czy warto jest mieszkać w Wojcieszowie.
Dzieci od razu wzięły się do pisania, bo żaden uczeń nie lubi zadań odkładania. I z pomocą mamy, babci czy taty powstały uczniowskie referaty.
Życzę Ci, Wojcieszowie, żebyś był miastem, w którym mieszkańcy mogą spełniać swoje cele i marzenia. Jestem Jeremi i jestem z pierwszej klasy.
Wojcieszów to miasto pełne wspaniałych mieszkańców i cudownych widoków, dlatego tak miło nam się tu mieszka. Życzę Ci, Wojcieszowie, kolejnych wielu pomyślnych lat. Nazywam się Natalka, jestem z drugiej A.
Mam jedną piątą lat tego, co ma moje miasto Wojcieszów. Jestem bardzo zadowolony, że tu mieszkam. Życzę mojemu miastu, by wszystkie dzieci miały gdzie spędzać swój wolny czas po szkole, na przykład na skateparku, na lodowisku i na fajnym basenie. Jestem Ksawery z czwartej klasy.
Cześć, mam na imię Kinga. Mieszkam w tym mieście od dziewięciu lat. Bardzo fajne jest to miasto i chcę w nim mieszkać już zawsze. Cieszę, cieszę się, że ten nasz Wojcieszów istnieje. Mam na imię Kinga i jestem z trzeciej klasy.
Paszport do ręki i świat zwiedzamy. Lecz czy widzimy, co wokół mamy? To położenie i te atrakcje. Pięknie tu zimą, cudnie w wakacje. A tym, co za granicą się zachwycają, niechaj docenią to, co wokół mają. Piękno wokoło, piękne wokoło są krajobrazy, a każdy z okiem to jak obrazek. Mamy markety, szkołę, przychodnie. Tutaj naprawdę żyje się wygodnie. A ludzie? Jak wszędzie. Jednym coś przybywa, innym coś ubędzie. I jak się tak porozglądam, to każdy z was powie, nigdzie się nie żyje tak jak w Wojcieszowie. I jeszcze od rozpaczy noworoczne życzenia. Niech to, co złe odejdzie, dobre się nie zmienia. A oprócz bogactwa, sławy i sukcesu życzymy wam przede wszystkim zdrowia, spokoju i mniej stresu.
Proszę Państwa, wszystko to jest prawda. Każdy Wam to powie, a resztę doczytajcie Państwo w opowieści o Wojcieszowie. Dziękuję.
Kaczawskie góry lecą urokiem, wśród wędruje się piaskiem wzrokiem. Tutaj przyroda życie czaruje, tutaj się człowiek najlepiej czuje. Wojcieszów to raj, to nasz mały kraj, nasz dom, nasz port, nasz Eden. Tak dobrze tu żyć, cudownie tu żyć, pod pełnym błękitu niebem. Wojcieszów to raj, to nasz mały kraj, nasz dom, nasz port, nasz Eden. Tak dobrze tu żyć, cudownie tu żyć, pod pełnym błękitu niebem.
A wystąpili dla Państwa nauczyciele Kasia, Paulina, Jola, Aga, Ania, przepraszam. I po raz pierwszy na scenie Zina. Jaskiniowcy Marta, Łukasz i Mateusz. Niedźwiedź Danusia. Przewodnik Piotr. Turyści Basia i Tomek. Woźna Przemek. Miłek Kacz Grzegorz. Kaczawa Basia. Król Daniel. Uczniowie Paulina, Mateusz, Piotr i, i Łukasz.
Narrator Darek.
Światło i dźwięk Marcin.
I dwie uczennice, Ada i Gaja.
I, i autor książki opowieści o Wojcieszowie Wacław.
Słowa piosenki Beata Bojanowska, muzyka Robert Mazurkiewicz.
Dziękujemy, dziękujemy i do zobaczenia za rok.